Witam, pozdrawiam serdecznie. Donosimy sobie opał do mojego biwaku. Już mi się troszeczkę płomień wypalił, ale położę kolejne drzewka i za chwilę będę rozpalał ponownie. Biwak pod pałatką LWP Polish W. Idę teraz moją siekierę. Tak się ona prezentuje. I pozdrawiam serdecznie wszystkich oglądających. Filip Piecowski. Dziękuję, Daszbur. Pozdrawiam ciebie, Rezmet.